Wolność. Pragnie jej praktycznie każdy i przewija się często w debacie publicznej oraz w polityce. Dużo osób nie potrafi jednak jej zdefiniować, więc dziś porozmawiamy sobie o dwóch koncepcjach wolności według filozofa dwudziestowiecznego Izajasza Berlina. Zapraszam. Na początek jednak przykładowa historyjka. George siedzi ze szklanką brandy przed sobą. Nikt nie przystawia mu pistoletu do głowy, każąc mu pić. Nie działa pod żadnym przymusem. Nic nie skłania go do picia. Nic też od picia go nie odwodzi. Może zrobić dokładnie to, na co ma ochotę. Jednak George jest alkoholikiem. Wie, że alkohol źle mu robi, że może go nawet zabić. George może stracić przyjaciół, rodzinę, dzieci, pracę, godność i poczucie własnej wartości, a jednak nie może się powstrzymać. Wyciąga drżącą rękę i podnosi szklankę do ust. W tej historii mamy do czynienia z dwoma rodzajami wolności. Często myślimy o niej jako o braku zewnętrznych ograniczeń i zakazów. Jesteś wolny, jak długo nie napotkasz żadnej przeszkody, która uniemożliwia ci zrobienie tego, na co masz ochotę. Ten rodzaj wolności filozof Izajasz Berlin nazywa wolnością negatywną. Jej negatywność polega na tym, że jest definiowana przez nieobecność jakiejkolwiek formy zewnętrznego przymusu. George jest absolutnie wolny, jednak George nie jest w stanie się powstrzymać przed piciem alkoholu. Jest zmuszony do tego, choć wie, że w jego interesie leży, aby nie pić tego alkoholu. Nie włada sobą w pełni, nie ma nad sobą kontroli, ani też jego przyszłość nie do końca jest w jego rękach. Musi pić, nie ma więc wyboru i nie jest wolny. Mężczyźnie brakuje tego, co Berlin nazywa wolnością pozytywną, czyli pozytywną w tym zakresie, że określa ją to, jakie cechy są obecne, samokontrola, niezależność, zdolność do racjonalnego działania. W tym sensie George z pewnością nie jest wolny. Jesteśmy wolni w sensie negatywnym. Berlin powiedziałby tak, wtedy gdy y, nikt nie ma wpływu na nasze działania. Tak rozumiana wolność prowadzi jednak nieuchronnie do konfliktów. Korzystając z wolności na przykład do mm, głośnego słuchania muzyki, y, jednocześnie odbieramy osobom blisko nas ich wolności do spędzania czasu w ciszy. Nikt nie cieszy się i nie może się cieszyć wolnością nieograniczoną bez naruszania wolności innych. Dlatego też w przypadku ludzi żyjących w grupie osób w społeczeństwie konieczny jest jakiś kompromis.
Liberałowie kierują się zasadą krzywdy. Filozof John Stuart Mill sformułował zdanie, że jednostce wolno działać jedynie tak, by nie wyrządzić krzywdy innym. Społeczeństwo ma prawo wprowadzić ograniczenia tylko wtedy, kiedy zostaje wyrządzona krzywda. Wtedy możemy określić przestrzeń wolności prywatnej, nienaruszalnej i wolnej od jakichkolwiek zewnętrznych ograniczeń. Dominuje dziś negatywne zrozumienie wolności typowe dla liberałów, na przykład na Zachodzie. Nie pozwala ono na rozwiązanie kilku drażliwych problemów. Można się zastanowić, czy wolność, którą cieszy się jednostka, nie posiadająca zdolności, środków, by robić to, czego pragnie, rzeczywiście jest pełna. Oto druga strona wolności, która w teorii pozwala każdemu obywatelowi z U S A zostać prezydentem. Nie jest to żadne ograniczenie prawne czy konstytucyjne, lecz można stwierdzić w teorii, że większość obywateli w praktyce nie ma najmniejszych szans zostać prezydentem, choćby ze względu na brak dostatecznych środków, pieniędzy, edukacji czy odpowiedniego statusu społecznego. Nie mają więc wolności substancjalnej, którą prawo zapewnia im jedynie formalnie. Aby pokonać tę trudność i przekształcić wolność formalną w substancjalną i rzeczywistą, liberałowie musieliby wprowadzić jakąś formę państwowej interwencji, która jest bliżej pozytywnej koncepcji wolności. O ile wolność negatywna to wolność od zewnętrznych ograniczeń, to wolność pozytywna jest zazwyczaj wolnością do osiągania określonych celów. Jest rodzajem wsparcia umożliwiającego jednostce urzeczywistnienie jej potencjału, osiągnięcie stanu osobistej niezależności, samokontroli i potencjału. W szerszym sensie wolność pozytywną rozumie się jako uwolnienie od nacisków społecznych i kulturowych, które w innym wypadku uniemożliwiałyby samorealizację. Wolność negatywna ma charakter interpersonalny, wydarza się bowiem w relacjach właśnie międzyludzkich. Wolność pozytywna, przeciwnie, intrapersonalna. Pozwala się rozwijać, wspiera jednostkę. Jak u alkoholika George'a zachodzi konflikt między rozumem a mniej szlachetnymi skłonnościami, tak też koncepcja wolności pozytywnej dzieli podmiot na części wyższe i niższe. Osiągnięcie wolności oznacza triumf wyższej części, moralnej i racjonalnie pożądanej. Tę część George'a, która rozumie, co leży w jego interesie, musimy nazwać wyższą i bardziej racjonalną. Jeśli sam nie jest w stanie sprawić, by właśnie zatriumfowała, może potrzebuje pomocy z zewnątrz, od ludzi mądrzejszych od niego i lepiej zorientowanych, co powinien robić, na przykład psychologów czy innych lekarzy w tej dziedzinie. Berlin obawiał się, że to, co odnosi się do George'a, odnosi się również do państwa. Maszerując pod sztandarami wolności pozytywnej, władza przekształca się w tyranię, wyznacza społeczeństwu cele, zmusza obywateli do określonego stylu życia i decyduje, czego mają pragnąć, bez względu na ich rzeczywiste pragnienia. Zatem wolność odbierana jest nam głównie manipulacją w telewizji czy w innym komunikatorze, gdzie władza robi to, co określił Izajasz Berlin, czyli przekształca się w tyranię i zmienia społeczeństwo w bardziej uległe. Próbuje się ograniczyć nam wolność słowa, twierdząc o istnieniu rzekomej mowy nienawiści, co jest swoją drogą niedopuszczalnym zapisem, ponieważ mowa nienawiści jest w rzeczywistości subiektywna i to sąd czy inne organy władzy oceniają, co jest mową nienawiści, a co nie. I tym samym mogą doprowadzić do aresztowań czy zakazania wygłaszania jakiejś opinii na dany temat, tylko dlatego, że wpisuje się to pod mowę nienawiści i jest nielegalne. Więc to sytuacja niebezpieczna i między innymi tym zapisem o mowie nienawiści próbuje się nas odizolować od opinii zagrażających władzy, przez co zmierzamy w tak naprawdę świat rodem z Orwella, z utworu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, gdzie, jeśli ktoś czytał, wiadomo, jakakolwiek wolność leży. Moi drodzy, wolność jest, szczególnie wolność słowa, jest moim zdaniem prawem świętym i nieważne, czy się ktoś ze mną zgadza, czy nie, ma prawo to robić. A mowa nienawiści rzekoma, przez to, że jest subiektywna, powinna być unieważniona w prawie. O tych tematach i o innych porozmawiamy sobie w segmencie polityka. Jeśli natomiast kogoś interesuje dalej etyka wolności, sprawiedliwości, społeczeństwo i tak dalej, tematy filozoficzne, zapraszam dalej na mój segment, yy, który będzie się pojawiał na przemian z innymi yy, segmentami. Natomiast politykę i yy, tematy z tym związane yy, rozwiniemy sobie, wiadomo, w, segmen- w segmencie polityka. Zapraszam także na inny segment, historia i wydarzenia, które też, które też będą na przemian. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. Nie musicie tego robić, pamiętajcie, wolność wyboru, ale z pewnością będzie nam bardzo miło. No i co? Do następnego.